Siemka, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. W tym odcinku będziemy budować sobie ołtarz. Ale zabrzmiało mrocznie z tą muzyczką. Dobra, widzimy się na miejscu, w którym będę budował ten ołtarz. Już jestem tutaj na miejscu, ogólnie zapomniałem włączyć nagrywania. I tak to wyszło niestety. Ogólnie jeszcze chciałbym zrobić coś, serię w stylu do pogadania, taką na lajcie i to podejrzewam, że z nowego Minecrafta. Coś w stylu mi się wydaje, że tak jak miał Rok. Rok prowadził fajną serię z Minecrafta, gdzie on tam opowiadał o książkach, tylko ja bym opowiadał troszeczkę inaczej. O moich może zainteresowaniach, przygodach z mojego życia, coś w tym stylu, żeby też wiadomo było w miarę spoczko. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu już mi nie pasuje. Bo wiecie, ja bym chciał tutaj zrobić coś w stylu kamiennego kręgu. Dobra, więc tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To bym musiał zrobić jeszcze, kurde, troszeczkę modernizacji dali. Idzie noc. Ogólnie wczoraj wrzuciłem filmik z nowym Minecraftem i tak dalej. Naprawdę, naprawdę bardzo fajnie mi się to wszystko tam grało, nagrywało. Naprawdę przyjemnie. Myślałem, że mi komputer będzie, szczerze mówiąc, gorzej chodził. Gorzej chodził, jeżeli bym miał wziąć pod uwagę tego Minecrafta, gdzie ten Minecraft mi chodzi w zdecydowanie mniejszej ilości FPS-ów. Nie wiem, czym to jest naprawdę spowodowane. Ale no czasem to po prostu drażni. Tak, żebym się tylko teraz nie pomylił. Żebym się nie pomylił. Tak, chciałem tak, od tego. To jest, żebym się nie pomylił teraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 10 i teraz tak, od tego 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I teraz tak. Ho, lipa jasnego. No dobra, no trudno, no nie wyszło. Nie wyszło, będzie dobrze przy następnym układaniu warstw. Ale nie no, tutaj tak czy siak zakryję to dirtem. Ogólnie widziałem, że większość z was była troszeczkę zdziwiona, że język niemiecki i tak dalej, no, że miałem w Minecrafcie język niemiecki. Jeżeli jest język polski, mogę śmiało grać na języku polskim. Mi to tam naprawdę, że tak powiem, Ej, kurde, tego nie miało tutaj być. Tego nie miało być. Mi to naprawdę nie przeszkadza, na jakim ja języku <laughs> będę grał. Znaczy się, język niemiecki bardziej mi tak towarzyszył przez większość życia. Ej, coś mi tu nie pasuje, wiecie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I tu powinno być. Więc coś tutaj zrąbałem. Coś tu zrąbałem. 8, 9, 10. Jak tutaj 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Od tej linii się powinien zacząć, tak. Tak. I tutaj 2. Raz, raz. Raz, raz, raz. Ej, to inaczej troszeczkę jeszcze tutaj zrąbałem to troszeczkę, powiem. Tak szczerze. Tak. Dobra, nie przewidziałem tego w ogóle. Troszeczkę kurczę, że tak powiem, chcę się tutaj wzorować, coś mi tu jeszcze nie pasuje. Coś mi tu jeszcze nie pasuje. 2, to będzie tu. Coś w tym stylu. Ej, coś mi tu, wiecie co jeszcze nie pasuje? Tak, że tak powiem, to mi nie pasuje w ogóle. Kurde, wiecie co? Coś mi tu nie pasuje. Jak to ogarnę, to do was wrócę. Dobra, teraz powinno być dobrze. Myślę, że właśnie, kurczę, straciłem wątek. Tak, myślę, że teraz powinno być wszystko dobrze. Nie wiem, czy już wspominałem, że chciałbym coś zrobić tutaj na wzór takiego Gothica. Żeby, wiecie, żeby to jakoś fajnie w miarę wyglądało. Troszeczkę też, kurczę, zaczerpnąć z innych gier i tak dalej. Ale wróć, mówiąc o serii, o tej nowej serii z tego Minecrafta, znaczy nowej serii, nowego filmu z Minecrafta pod tytułem Nowy Minecraft, stwierdziłem, że tam naprawdę w Minecrafcie jest nowy fajny biom z takim różowym drzewem. To jest po prostu dla mnie bardzo fajna, bardzo fajna alternatywa. Na pewno ja sam, nie będąc mistrzem budowania, bym był w stanie po prostu co nieco zlepić, więc też by było spoko.
Chociaż w tym nowym Minecrafcie to budowanie jest troszeczkę łatwiejsze, jest pełno elementów, żeby coś ciekawego zbudować w ogóle. Inaczej właśnie to wszystko działa w tym nowym Minecrafcie. Jakoś tak mi się wydaje, że lepiej troszeczkę, jeżeli chodzi pod względem budowy, bo sam nie powiem, sam miałem epizod całkiem niedawno, bo dzisiaj jeszcze sobie, kurczę, wszedłem na Minecrafta, zacząłem coś tam budować na tym nowym Minecrafcie. Nie powiem, bo całkiem łatwiej jest coś wybudować i tak dalej. Szczególnie, że ja jestem jakąś tam gafą, jeżeli chodzi o to budowanie. Teraz tak. Mniej więcej gdzie się to będzie przecinać. No, dobra, tutaj. Więc tutaj na środku będzie taki ołtarz. Tak, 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 tak i tutaj tak. Będzie można sobie podejść do ołtarza i tutaj złożyć, nie wiem, w ofierze coś. Myślę, że to będzie w miarę spoko wyglądać, że ten ołtarz nie będzie jakoś <laughs> brzydko wyglądać. To tak staram się troszeczkę zapełnić świat, żeby troszeczkę lepiej on wyglądał. Tak, jak to było? Dobra, zrobimy coś takiego. Raz, 2, 3, 4. Zrobimy coś takiego. Wiecie, jak wyglądało mniej więcej w Gothicu ten taki krąg. To ja bym chciał, żeby coś mniej więcej tutaj tak samo wyglądało. Dobra. Tu. Dobra, to może byle gdzie być postawione, czyli tak, raz, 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 raz. Mniej więcej staram się to na wzór zrobić, ale wiadomo, no wyjdzie jak zawsze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, teraz powinna być idealna wysokość. Tak, tak jest. Dobra. W ogóle na jaką to jest wysokość? 2, 3, 4, 5, 6. Dobra. Teraz tak, mamy dużo dosyć materiału. 2, 3, 4, 5, 6. Mamy dosyć dużo materiału, dużo stone'a i tak dalej. Podejrzewam, że coś tutaj będę jeszcze budował. Ale może nie akurat na tych terenach. Staram się jeszcze dokończyć tamtą moją, że tak powiem, tamten mój pomysł. Coś mi tu nie pasuje. Coś mi tu nie pasuje, wiecie?
Środek. Ale zrąbałem. Ale zrąbałem, naprawdę. <laughs> Nie, ja jestem the best. 2, 3, 4, 5, 6. Dobra, tutaj zaraz na gibko skoczę i tak żadnej zbroi nie mam. Tak, zbroja. Dobra, ja tutaj sobie elegancko się kimnę i to zaraz poprawię, więc widzimy się zaraz. Dobra, jest już tu poprawione. Ej, wiecie co? Dalej mi tu jest <laughs> krzywo. Dalej mi tu jest cholernie krzywo. Bo te dwa się ze sobą zgadzają, te dwa się ze sobą zgadzają. <clears throat> No. A ja wiem czemu. Dobra, w ten sposób i one się będą teraz równo zgrywać i jeszcze ten. Jeszcze ten. W sumie tak. Coś w tym stylu. Dobra. I tu jeszcze tak. Takie wykończenie. Trochę dirta trzeba zebrać, żeby nie było. Nie no, musi to jakoś w miarę spoko wyglądać. Naprawdę, żebym zarąbał budowlę na maksie. Po maksie to jeszcze taką kurczę drobnicę. Nie no, chciałem wam wrzucić jakiś filmik, miałem taką ochotę po prostu pograć w Minecrafta, nic mi się nie chciało robić, a mówię, kurde, abym sobie pogadał do mikrofonu. Nie wiem, jakoś tak mam. Czasem tak mam, że w ogóle sobie lubię porozmawiać sam do siebie, jak gram w Minecrafta. Chore. Słyszałem, że mądrzy ludzie po prostu lubią <laughs> rozmawiać ze sobą, więc nie no, jaja se robię oczywiście. Dirta trzeba wykorzystać, kurde. Kurczę, ja już wiem, tutaj może troszeczkę wyrównam ten teren dookoła tego. Skoro tak czy siak mamy cholerne ilości zasoby dirtu, więc byśmy mogli sobie tutaj coś podziałać, pokminić. Dobra, jeszcze oświetlimy tutaj, mamy dużo dosyć pochodni. Jeszcze z poprzedniego odcinka mi się zostały. Tak mniej więcej coś takiego. Mogą być krzywe. Nie no, nawet spoko to będzie wyglądać, że będą krzywe. Jakoś tak lubię... Jakoś tak ostatnio zacząłem lubić takie nietypowe rzeczy. Więc tu może z tej strony, tu może z tej strony po prostu troszeczkę utniemy tego. Tutaj z tej strony utniemy. Żeby wiecie, żeby to jakoś w miarę wyglądało niesymetrycznie.
Chociaż teraz to będzie wyglądać symetrycznie, niech ta ściana się zostanie chociażby w całości. A żeby, wiecie, żeby to troszeczkę jakoś tak wyglądało dziko. Tak, jeszcze może jeszcze w sumie bym zrobił coś spoko. Bym sobie to całe obtoczył po prostu jeszcze stone slabami, żeby, wiecie, wykorzystać jak największą ilość materiału po prostu. A przy okazji, żeby ten dirt troszeczkę go też przeciągnąć i tak dalej, żeby to też w miarę spoko wyglądało. Bo tutaj dosyć spore ilości dirta wykopujemy nawet takim głupim kopaniem. Dobrze, że sobie jeszcze przed odcinkiem mówię, a zrobię sobie drugą łopatę. Może być nieciekawie, może mi nie styknąć, może się, że tak powiem, skończyć. Dobra, więc tak. Więc tak, tutaj sobie... O, i za dużo. <clears throat> Stone slabów nie martwcie się, ja mam tyle kobla do przepalania. Muszę jeszcze znaleźć troszeczkę złota. Tak, kolejkę będę ciągnął po prostu. Kolejkę będę dalej ciągnął, ale to już chyba też poza nagraniem. Ewentualnie jakąś stację dobuduję, to też na nagraniu. Może w międzyczasie jeszcze uda mi się skończyć jedną najważniejszą rzecz, którą już robię tyle czasu, a ona mi jednak trochę zajmuje. Tak, widzę tutaj, że jest wszystko krzywe, ale mi się nie powiem, bo to podoba. Dobra. Dobra, tak jest spoko, tak jest git. Trzeba zabudować. Myślę, że będzie całkiem spoko. Właśnie, napiszcie mi tam w komentarzu w ogóle, czy tam by się wam spodobała taka moja myśl bardziej twórcza, żeby pogadać do mikrofonu i tak dalej, o jakichś tam sytuacjach z życia i tak dalej, żeby tam jakieś historie ciekawe, może mniej ciekawe popowiadać, może takiego co nowego, ciekawego i tak dalej, tak gdzie głównie bym mógł się poświęcić po prostu na rozmowie, żebym miał takie bardziej luźniejszą gadkę. Ja i przy okazji bym poćwiczył, kurde, no zabrakło mi dirta. Ja przy okazji bym poćwiczył po prostu swoją wymowę przy tym i tak dalej podczas nagrywania, gdzie troszeczkę bym luźniej sobie do tego podchodził. Dobra.
Myślę, że jest spoko. I napiszcie też jeszcze w komentarzach, czy byście chcieli właśnie takie odcinki typowo krótsze, gdzie takie mniejsze budowle buduję, czy chcecie widzieć coś konkretnie większego, czy może jeszcze coś innego, czy może coś zmienić, czy cokolwiek, nie? Każdą krytykę, typowo konstruktywną krytykę przyjmę. Dobra. Więc tak oto wygląda mój ołtarz. Krzywy, bardzo dobrze, taki miał być. Taki był plan, taki był zarys, zamysł i w ogóle. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. No i cześć.